Active Face Mask jest to produkt, który łączy w sobie działanie nawilżające, przeciwzmarszczkowe i odmładzające. Jego sekret tkwi w składnikach aktywnych takich jak peptydy matrykinowe matrixyl trzy tysiące, pięcioprocentowy mocznik, ekstrakt z alg, olej sojowy i olej arganowy, kompleks witamin A, E i F, niacynamid, skwalen i peptydy zmniejszające opuchliznę iris. Ta maska to idealny wybór dla osób z każdym typem skóry, nawet skórą wrażliwą czy przesuszoną, zmagających się również z utratą jędrności i elastyczności, chcących nawilżyć i wygładzić skórę, pragnących zregenerować i odmłodzić skórę. Jak używać ten produkt? Maskę możesz stosować w dwojaki sposób. Nałożyć na oczyszczoną skórę dłońmi, twarz, szyję, dekolt i pozostawić przez piętnaście dwadzieścia minut, następnie zmyć kompresem z chłodną bądź ciepłą wodą lub też pozostawić jako maskę całonocną na twarzy. W standardowej pielęgnacji jako kurację maskę stosuj dwa trzy razy w tygodniu. W przypadku skór przesuszonych i bardzo wrażliwych na zmiany temperaturowe zalecamy, aby maskę stosować w pielęgnacji dzienno-nocnej zamiast kremu. Maska dostępna jest w pojemnościach sto mililitrów w linii profesjonalnej i pięćdziesiąt mililitrów w linii detalicznej. Ten produkt uwielbiają nasi klienci, wspaniale wchłania się i zapewnia miękkość, elastyczność i delikatność naszej skórze. Na pewno pokochasz ten produkt.